Pospiesznie dokonywane jest przejęcie prokuratury. I jeszcze chciałbym serdecznie przywitać panie Barbarę Kamińską i Romę Wąsik. Dziękujemy, że jesteście. My jesteśmy z wami. Może jeszcze nie dziś, może jeszcze nie teraz, ale zwyciężymy. Zwyciężymy.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję.
Jest wniosek przeciwny.
Pan poseł Mirosław Suchoń z wnioskiem przeciwnym.
Że wszystko jest zgodnie z prawem, nie będę eskalował, ale żeby nie dostało to. Dobrze, dobrze.
Szanowni Państwo, chciałbym odnieść się do tego, co powiedział pan przewodniczący Błaszczak. Chcę Państwa poinformować, Że większość z rzeczy, o które pan poseł był uprzejmy zapytać, czy które był uprzejmy podnieść, będzie, jak rozumiem, wyjaśniona w informacji, którą państwo zechcieli złożyć, czy prośba o tę informację, którą państwo zechcieli złożyć do prezesa Rady Ministrów. Będziemy nad tym procedować w dniu jutrzejszym. Co do pisma pana przewodniczącego, ja się oczywiście bardzo chętnie z nim zapoznam, tak jak z całą korespondencją, która od państwa do mnie trafia, i potraktuję ją bardzo poważnie. Co do zapowiedzi wniosku do prokuratury dotyczącego mojego działania, oczywiście bardzo proszę, bardzo chętnie przed wszystkimi organami państwa bardzo precyzyjnie i jasno wyjaśnię, co stało za kolejnymi krokami przeze mnie podejmowanymi. Czy zechcą państwo umożliwić prowadzenie obrad w dalszym ciągu? Czy zechcą państwo umożliwić prowadzenie obrad? Panie pośle, musimy najwyraźniej jeszcze chwilę poczekać. Szanowni państwo, pytam po raz trzeci, czy zechcą państwo umożliwić prowadzenie obrad? W takim razie ogłaszam przerwę w obradach w związku z niemożliwością prowadzenia obrad, a Konwent Seniorów zapraszam do ciemnego saloniku. Przerwa 10 minut.
Panie i Panowie Posłowie, Państwo Ministrowie. Jak pajace. Jak pajace PiS przez 8 lat powtarzał, że się poprawiło, a spoza budżetu brał pieniądze, których nie ujawniał w długu. Ile tych pieniędzy, jak pajace państwo powtarzali, ile tych pieniędzy było? 300, 400 miliardów złotych? Czy państwo pamiętacie, jak zwiększał się dług publiczny?
Z 500 miliardów do 1,5 biliona złotych. Czy państwo to rozumiecie? Bo pajace nie rozumieją. I teraz jak pajace państwo powtarzacie, że prawo łaski można udzielić na przyszłość. Można udzielić w przyszłości. Jeżeli był akt łaski w roku 2015, a wyrok był w ubiegłym roku, to jak można dokonać aktu łaski? Aktu łaski nie robi się in blanco. Akt łaski dotyczy konkretnego przestępstwa. I teraz młodzi ludzie są na galerii. I państwo doskonale, młodzi przyjaciele, wiecie, jak wyglądała szkoła. My chcemy do szkoły dobrej dla uczniów, dla nauczycieli, takiej, która będzie wprowadzała i będzie szkołą XXI wieku. I teraz pytanie do pani minister, bo przez ostatnie lata państwo od 2020 roku nie pozyskali żadnych środków europejskich w zasadzie. Nie mamy, mamy pierwszą transzę KPO z grudnia. A zatem ile będą wynosiły środki europejskie w bieżącym roku, jeżeli będą kolejne transze? I jeszcze jedno drobne pytanie o pracowników DPS-ów, o wsparcie. Jaka jest możliwość tego wsparcia w 2024? Tą odpowiedź poproszę na piśmie. Skoro są rezerwy, to są możliwości. Pozdrawiam was, młodzi przyjaciele. Żyjcie w wolnej Polsce. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Krzysztof Habura, Koalicja Obywatelska.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, w grudniu 2023 roku ta uśmiechnięta Polska Donalda Tuska wyłączyła pierwszy raz od 13 grudnia 1981 roku sygnał telewizyjny. Wyłączyliście również Konstytucję, wyłączyliście Sąd Najwyższy, wyłączycie również Trybunał Konstytucyjny, nie szanujecie prawa, nie szanujecie ustaw, nie szanujecie Konstytucji. Nawet nie szanujecie Sejmu, bo wyłączyliście Sejm, zamykając dwóch posłów, którzy w sposób skuteczny zostali w 2015 roku ułaskawieni. Dla was, szanowni państwo, wyłączanie Polski jest waszym DNA, ale powiem wam jedno. Widząc 11 stycznia 300 tysięcy Polaków na polskich ulicach, tutaj w Warszawie, którzy trzymali między innymi te transparenty Ruda wrona orła nie pokona, jestem przekonany, że nie wyłączycie naszego pragnienia i miłości do naszej ojczyzny, pragnienia wolności, pragnienia umiłowania Demokracji, a przede wszystkim porządku prawa.
Nie, bo zamknąłem listę.
I zwyciężymy. I wszystkim dzisiaj tym, szanowni państwo, którzy byli na proteście wolnych Polaków oraz milionom Polaków, którzy mówią nie rządowi Tuska, jak dzisiaj prokuratorzy, 44 prokuratorów podjęło dzisiaj decyzję o tym w swojej uchwale, że sprzeciwiają się nielegalnym działaniom Adama Bodnara. Tylko 3 poparło Adama Bodnara. Nie wyłączycie prokuratury. I chcę tym wszystkim Polakom powiedzieć i zakończyć moje przemówienie słowami, które powinny być dzisiaj manifestem wolnych Polaków. To są słowa Mariusza Kamińskiego. Trzymamy się mocno. Nasi wrogowie nigdy nie zobaczą białych flag w naszych rękach. Podły reżim Tuska nie jest w stanie nas złamać. Damy radę, zwyciężymy, razem obronimy Polskę. Nie wyłączycie Polski.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Michał Krawczyk, Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pan poseł Czarnek kilkanaście minut temu tu z mównicy chwalił się tym, jaki to czek przywiózł do Lublina na budowę szkoły. Przywiózł czek do Lublina, przywiózł czek na budowę szkoły, natomiast zapomniał jeszcze dodać jednej ważnej informacji. Zapomniał powiedzieć o tym, ile miasto Lublin co roku dopłaca do oświaty i do zadań oświatowych, które powinny być finansowane z subwencji oświatowej przekazywanej przez rząd. W zeszłym roku 210 milionów złotych, w tym roku 240 milionów złotych. To jest właśnie wasza filozofia zarządzania Polską. Centralizować, zarządzać z Nowogrodzkiej, a jak trzeba dać pieniądze do samorządów, to nie poprzez subwencje, nie poprzez wzrost subwencji oświatowej, tylko poprzez czek, z którym się przyjeżdża i w świetle kamer wręcza się burmistrzowi, prezydentowi czy wójtowi. To nie jest samorządność, to jest przez 8 lat zabijanie samorządności w Polsce. I my, tak jak obiecywaliśmy, przywrócimy godność samorządom, między innymi przywracamy ją poprzez zmiany w tym budżecie i poprzez budżet na 2024 rok. Szanowni Państwo, przywracamy część rozwojową subwencji ogólnej, którą zlikwidowaliście, 3 miliardy 200 milionów złotych. Zwiększamy o 2 miliardy 300 milionów złotych dotacje dla samorządów na prowadzenie przedszkoli. I jeszcze raz na koniec wrócę właśnie do subwencji oświatowej. Wiecie Państwo, o co samorządowcy zapytali, kiedy dowiedzieli się, że będziemy spełniać swoją obietnicę 30-procentowej podwyżki dla nauczycieli? Przerażeni tym, co robiliście przez ostatnie 8 lat, zapytali, czy dostaną na to pieniądze, czy w 100% ta podwyżka zostanie sfinansowana z budżetu państwa, bo jak PiS dawał podwyżkę dla nauczycieli, to ogłaszał ją w świetle kamer kilkuprocentową, ale później samorządowcy nie dostawali 100% finansowania tej podwyżki, a przecież to wójt, burmistrz i prezydent te pieniądze później nauczycielom wypłacają. Więc tak, 100% finansowania podwyżki dla nauczycieli, dla samorządów, 36% wzrostu subwencji oświatowej. Przywracamy krok po kroku godność samorządom i samorządowcom, którą PiS przez 8 lat im odbierał. Dziękuję.
Wysoka Izbo!
Dochody budżetu państwa w 2007 roku 236 miliardów. Po 8 latach rządów Platformy 289, wzrost o 22%. A w roku 2024 682 miliardy, wzrost o 136%. Czyli to jest najlepszy obraz tego, jak skutecznie rządził rząd Prawa i Sprawiedliwości. I wy dzisiaj dzielicie to, co my zasialiśmy. I ten zasiew jest tak obfity, dlatego między innymi, że minister Kamiński, minister Wąsik spowodowali, że wszystkie te duże i małe misie, które organizowały mafie VAT-owskie, mafie paliwowe, które okradały na miliardy, dziesiątki, setki miliardów złotych nasz budżet, że oni się bali. I wy dzisiaj ten bezpiecznik, o który powinniście dbać, wy tak naprawdę powinniście nie do więzienia, tylko powołać na stanowiska szefów CBA pana Wąsika i pana Kamińskiego, żeby dbali o dochody budżetowe, bo ja jestem pewien, że jak będziemy debatowali nad ustawą budżetową na rok 2025, to tych środków będzie zdecydowanie mniej. I wtedy będzie trzeba ciąć. I wtedy Polacy zobaczą, przypomną sobie pierwszy rząd Platformy i wtedy Polacy tutaj przyjdą i my was przed nimi nie uratujemy. Nie chcemy nawet was przed nimi ratować. Oni się upomną, oni wam zapłacą za te wszystkie grzechy, za ten terror bezprawia. Zobaczycie, zobaczycie, tak będzie.
No dobrze. Pan poseł Grzegorz Lorek, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! W województwie łódzkim nie są wypłacane wymagalne transze na realizowane inwestycje, dla przykładu gmina Czarnocin, rozbudowa oczyszczalni ścieków. BGK informuje samorządy, że jest to decyzja po stronie KPRM-u, Ministerstwa Finansów. Czy w 3 miesiące już żeście państwo rozmontowali finanse publiczne, czy też w ogóle nie zamierzacie płacić wymagalnych środków, które przysługują samorządom? Zwracam na to uwagę, bo bez tych pieniędzy sytuacja wielu samorządów w Polsce, które rozpoczęły inwestycje, znajdzie się w poważnych problemach. Wykonawcy już w tej chwili wysuwają roszczenia, które jak najbardziej są zasadne, a wy tych pieniędzy nie chcecie przelać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo, panie pośle, i zapraszam pan poseł Michał Wawer.
Szanowni Państwo, słuchając tych głosów, słyszymy, jak PiS z Platformą <laughs> przelicytowują się w tym, kto z ustawy okołobudżetowej zrobi lepszy worek z prezentami. 3 miliardy tutaj, 12 miliardów tam, 10 miliardów tam. Przesuwane bez żadnej refleksji, bez żadnego zastanowienia, bez żadnego zbilansowania budżetu. I tutaj trzeba zrobić jedno bardzo ważne zastrzeżenie. Wszyscy Państwo wprowadzacie Polaków w tej debacie w błąd, dlatego że ustawą okołobudżetową nie przesuwa się żadnych pieniędzy. Przesuwa się wyłącznie zobowiązania. We wszystkich punktach tej ustawy jest mowa tylko o przekazywaniu obligacji Skarbu Państwa. A obligacje Skarbu Państwa to nie jest to samo, co realne pieniądze. Te obligacje można dopiero na realne pieniądze zamienić. Ale po pierwsze, w momencie, kiedy się je zamienia na rynku na realne pieniądze, to ponosi się przy tym stratę. Bo żeby ktoś kupił te obligacje, to nie kupuje je po wartości nominalnej, tylko po jakimś procencie tej wartości nominalnej. Więc wszystkie te instytucje, o których mowa w ustawie okołobudżetowej, już na samym wstępie są stratne. To po pierwsze. Po drugie, od tych zobowiązań państwo polskie będzie musiało zapłacić odsetki. I będzie te odsetki razem z kapitałem spłacało przez długie lata. W tegorocznym budżecie zaplanowane jest aż 66 miliardów złotych na obsługę długu z lat poprzednich, na spłatę kapitału, na spłatę odsetek. Ten dług, te koszty obsługi długu będą przyrastały w tempie lawinowym w kolejnych latach i o tym mówią już wszyscy eksperci, wszyscy komentatorzy z rynku, że w kolejnych latach to będzie o kolejne dziesiątki miliardów przyrastało. I żeby to zrobić dobrze, tak, bo to wszystko są pieniądze, tak, to <laughs> obligacje przeznaczone na bardzo słuszne cele. Ochrona zdrowia, edukacja, różne inwestycje w półprzewodniki, wszystko to są bardzo potrzebne rzeczy. Ale żeby to zrobić dobrze, to należałoby zbilansować budżet. Należałoby obciąć te wydatki, które są niepotrzebne, a naprawdę takich wydatków nie brakuje w tym budżecie i w planach koalicji rządzącej. Należałoby te niepotrzebne wydatki obciąć i zostawić realne pieniądze, te pobierane w podatkach, te, które są w rzeczywistej dyspozycji rządu, te pieniądze przeznaczyć na te cele, a nie tworzyć pieniądze, których tak naprawdę rząd jeszcze nie ma, które dopiero musi ściągnąć z rynku, udawać, że obligacje, że te długi to są realne pieniądze i przeznaczać je na koszt przyszłych pokoleń. Bo tak to w praktyce wygląda, że obecny rząd na koszt przyszłych pokoleń finansuje swoje obietnice, finansuje swoje potrzeby, finansuje te rzeczy, robiąc to w taki sposób, że w momencie, kiedy ta spirala zadłużenia będzie się pogłębiać, kiedy koszty obsługi długu publicznego będą jeszcze bardziej rosnąć, kiedy sięgną 80, 100, 150 miliardów w kolejnych latach, to dojdzie do tego, że już za kilka lat nie będzie pieniędzy na żadną z tych rzeczy. Nie będzie pieniędzy na ochronę zdrowia, nie będzie pieniędzy na edukację, nie będzie pieniędzy niedługo i na wojsko, i na te wszystkie najbardziej potrzebne, żywotnie niezbędne do funkcjonowania państwa polskiego rzeczy, bo wy dzisiaj na koszt przyszłych pokoleń nie możecie się powstrzymać absurdalnej polityki PiSu, jeszcze bardziej absurdalną polityką Platformy, nie licząc się zupełnie z tym, że za kilka, kilkanaście lat państwo polskie może stanąć w obliczu bankructwa, że za kilka, kilkanaście lat tego modelu nie będzie się dało utrzymać, bo już nikt nie będzie chciał pożyczyć pieniędzy państwu polskiemu, a sama spłata zadłużenia z lat poprzednich będzie pochłaniać ogromne pieniądze, nie zostawiające miejsca w budżecie na nic więcej. Wyciągajmy wnioski z historii, naprawdę. Każda rewolucja, która miała miejsce w historii świata, choćby potop. Taka filozofia przyświecała rządowi PiSu i taka filozofia niestety przyświeca w jeszcze większym stopniu rządowi Platformy. Opamiętajcie się.
Dziękujemy, panie pośle, za te mądre przestrogi. Teraz czas na pytania. Ustanawiam.